Jest drugi odcinek
Slendermana.
Jesteśmy w sanitarium.
Sanatorium.
Sanitarium.
Boimy się strasznie.
Gdzieś tu były kartki.
I... O!
O, tu gdzieś tu.
O, pralki.
O, ciuchy.
Nie chcę chodzić.
Zgwałci nas.
Nie mogę.
Jak
Co?
O, gdzieś.
Ubrania.
Oh my god.
Tak, potrafię.
Ej, o ile się nie mylę, to była kartka, nie?
No.
Pingwin to przynajmniej miał.
Obróć się, obróć.
Tutaj była kartka. No.
No.
No, no.
Ja się boję odwrócić. Ej, ja go widzę, widzicie? Tutaj Slenderman.
Tak.
Aha. To są skrzydła?
Ej, widzicie?
To są skrzydła?
Mi tak choćby kamera.
Mhm.
To on cię z kamer widzi.
Ej, nie, ja się boję. Ej, nie, to kamera jest, ale
Nie, a ty następnym razem? To ja.
ja się boję odwrócić tylko.
Robi się szara. Czy widzisz to?
Widzę. Ej, nie, ja się boję tylko odwrócić.
Weź, ale wyciszyłaś całkiem głos?
Chyba tak, ja się boję tylko odwrócić, ale tą kamerą się musisz odwrócić.
Nie włączyłaś, włączyłaś.
No tak.
Chodź.
Musisz się kamerą odwrócić.
Snata. Tam.
Obróciłam się.
Kartka, tam jest jedna kartka.
Fajnie.
Mówiliśmy to.
Ale lepiej z głosem, bo słychać, gdzie on jest.
Trudno. Ja już wolę.
Bez głosu. No. Tutaj.
Nie, ten głos jest okropny. Nie, teraz się boję. To ja nie chodzę. Mogę chodzić, ale bez głosu.
Ale będę go...
Trudno.
No, tak, może.
No wiesz, no na lewym.
Lepiej nie widzisz teraz.
No escape.
No escape.
Oj, kurde. <laughs> No.
Znowu zgasiłaś.
No, Genka.
<laughs> Nie klikaj tym przyciskiem.
<laughs> No, żal. No. <laughs>
Matko, weź. No źle, daj. Spoko. Musisz podejść.
No, też tam co?
Ja się boję odwrócić.
Zabrała i nie czytała.
Czekaj. No escape.
Ja, wyłącz.
O. Nie, dobra. Chcę odwrócić się.
Widzę go.
Ja obrócę się jak włączę.
Dobra, ale no tak nie będzie go słychać. No dobra.
No i dobrze.
No, nie włączyłaś. A tam co jest?
Teraz może Nie, to są ubrania czy coś.
To są kartki.
Może tam teraz, albo nie, tam chyba byliśmy.
<laughs> A to są proszki.
Nie, raczej nie byliśmy tam. Wiesz co, ja ci się odsunę.
No nie! Sama nie będę tu.
Ja tu jestem.
Ale weź, masz na daleko tą myszkę.
Kurde, no.
No wiesz.
Ja go widzę.
Gdzie?
Tam cień taki był.
Ale nie tak.
Gdzie?
Nie straszne.
O,
Na dół!
Nie wiem.
Paweł, to ty graj.
on tam jest, bo światła migają.
Mhm.
Paweł, ty.
Nie! Mecz.
Oh my gosh! My gosh!
Siadam.
No! Please stop! Please stop! Stop!
Siadź po nogach.
Nice, very nice, nice. Yes, nice, tak, nice, nice, yeah. Nice. Nice.
Nawet jest wielka.
Nie tak szybko.
Nie, tam będzie, tam będzie.
Tu będzie.
On jest za mną. Z łazienki.
O nie.
Kartka!
O, kartka. Speedem, speedem, speedem.
Ja on znowu przyjdę, bo...
Speedem, speedem. Came from speedem.
Ja się schowam. Dobry. I szybko, Amelka, tam też się mogę oddalić. Dobra? Nie, wtedy szybko włączymy i...
To nie jest aż taki straszny.
Nie wcale. Czemu jest za tobą?
Ej, tak sobie wyobraź się o drzewie. Drzewo. Tu gdzieś kartka.
Łóżka.
Nauczyciel. Jest, a tam będzie Slenderman.
No Maciek tutaj był, nie?
Gdzie?
Took my girl. No coming for me. I teraz się odwróci, nie?
Macie. Czekaj.
O no nie.
Ja się oddalam.
Nie, on tu jest gdzieś.
Mhm.
Ja to wiem. Co, Paweł, odwrócisz się ty?
Nie, zem Almuta. Zmutuj to. Proszę, o Boże, robię.
Cisz no.
Zamykamy oczy i się obracamy.
Czekaj, daj. Na to klikasz.
O.
Ale czekaj, musisz też na strzał.
Nie ma.
Nie ma.
On będzie tam, tam po wyjściu będzie.
O.
A chyba to jest blisko.
Ale jakby to kamerą też steruj.
Czekaj.
Ja się obracam kamerą.
On będzie tu gdzieś. Oh my god.
On był za ścianą. Tu musi być, tu.
Nie.
No to Paweł, ty teraz steruj.
To teraz ja nie.
Zamknij oczy.
Nie, nie bez zamykania oczu. Masz krzesło, usiądź.
Ja jestem stary zawału.
Usiądź. A my co? Nie dostalisz teraz?
Lew! Spoko.
My teraz się nie zrobimy, ale
No i idę. Speedem.
jak skoczysz i wstać.
No robię shift. Aha.
Ale dobra, nie, czekaj, badam, czekaj, czekaj.
Ale szybko.
Nie robię też.
Jak coś, to się... Jak chcecie, to się można odwrócić, ale tak, wiecie, tak chwilkę. A weź, bo Awka serio, nie.
No nie, tak, idźcie sobie, idźcie, tak, a ja to sama zostanę.
Usunę. Ale nie, ja cię tylko dosunę cię tylko.
No super.
Jakby był, to cię od...
No i...
Chodź. Ja tu jestem. Za tobą. Idę cię odepchnąć.
Fajnie.
Odwracać się też możesz. Najlepiej się nie zatrzymywać.
Oh my god.
Czekaj.
Jest kartka.
Jeszcze Tam, nie tam, tam.
<laughs> Czemu? Ja kurde, nie umiem nad tym panować, nad tą myszką, dlatego jest trochę...
Nie tam. No dobra, no w końcu już tam.
Tam jest łóżko. Ja się tam zabiję na
Kładźmy się. <laughs> Idę spać.
<laughs>
No, szybko.
Nie chcę kartę.
Dzieci grają w Slendermana. No już rozumiem polski pingwin Maciek, a my kurde mamy
Ej, no zmień. Ale ty weź się łóżko.
13 lat.
<laughs>
To był gdzieś.
Co ty robisz do ściany?
Dobrze.
Facepalm.
Dobrze, dobrze.
Ściana.
Weź.
<laughs> Wszystko gwałci.
O, patrz, tutaj jest drogie łóżko.
Tu, tu, tu.
O!
O, kartka.
Ja już myślałem!
Ej nie, kliknij jeszcze raz.
No, Genka.
No co ty robisz?
Co ty kurde robisz, Aska?
<laughs> No co ty robisz?
No ja nie mogę. No.
No nie ten klawisz!
No.
No.
Bez komentarza.
Masz.
Nie umiem zrywać kartek.
Lon Surivers. No, lewym się.
Już mam trzy?
Zobaczymy.
4!
Cztery.
Oh my gosh, teraz się odwrócić.
Dobra.
Ale jak to coś tak może odwracaj, a...
Bez głosu fajniej.
Ej, lol! Ej, też tu jest tak, stoi nad tobą!
No nie.
Ale ma przynajmniej normalny.
Ale już nie ma tych szponów, no. Normalne takie palce, no. Ale cztery, połowa.
Ej, ej, fajnie to... Tu jest mniej straszne, nie? Ej, tu jest mniej straszne, jeszcze raz? Jest. Jeszcze raz dałam.
Ale cztery kartki.
Ja dałam jeszcze raz.
No, no! A są inne mapki?
Znaczy mamy tylko te dwie.
To powiesz, kiedy nagrywasz.
Już się nagrywa ciągle.
To inne są.
To od nowa.
To ciągle.
Ej, ale fajnie, 4 kartki. Dobra, to jeszcze raz.
Ale to inną mapkę zrobię.
No to może teraz koniec i następny choćby odcinek.
Tak, koniec.
Dobra, no to pożegnajcie się, pa.
Pa!
No na razie.